Cześć, cześć, witam Was w kolejnym odcinku z Od złotówki do gotówki. Właśnie zaczynam już siewy moim rolmaszem i sześćdziesiątką. No dzisiaj to siewy tutaj będą no bardzo trudne. Kurde no. Trudno będzie, trudno. Ale jakoś to damy radę zrobić. No i co? Yy, spoko akcja ostatnio była. Fajne siewy, fajne sadzenie. No i teraz już to będzie ostatni wiosenny odcinek. Następny odcinek już będzie letni. Już będziemy latem. Więc też serio fajnie. Dzisiaj nie dam rady tego w jednym odcinku zasiać. To jest już pewne. Może połowę pola. Jak dobrze pójdzie, to połowę pola zasieję. No. Więc wiecie, to... Kurde, no. Trochę to mi zajmie. Dobra, może sobie tak to oddzielimy trochę.
Tu sobie tak trochę oddzielimy. Zasiejemy może ten kawałek, bo ten kawałek dam radę na tych resztkach nasion zasiać. Więcej będzie trudniej. Trudno będzie więcej zasiać. No i co? No, nic się za bardzo na gospodarstwie od poprzedniego odcinka nie zmieniło, bo no co się miało zmienić? No to i tylko jeden odcinek. No to, to nawet nagrywam go od razu po poprzednim, więc wiecie, jak to jest. No ogólnie to nie wiem. Nie wiem czemu. Yy... Kurde, zapomniałem. Czekajcie, bo pomyślałem teraz o czymś i zapomniałem. Co gadałem? Coś miałem powiedzieć. A. E, przemyślałem to. No i raczej kupię Zetora. Raczej następny ciągnik to będzie Zetor. No bo M T Z kurde no był już. Był już na rolnicy z jednej ulicy. Więc po co mam go odgrzewać? Lepiej sobie go zostawić na inną serię, która będzie trochę, no, jak już ten rolnicy z jednej ulicy, ten drugi sezon, jak on będzie miał parę miesięcy. Na razie to ma, nie wiem, z dwa, trzy. No i tam był M T Z, no i wiecie. Och, ho, ho, chyba nawet jeden przejazd dam radę dojechać jeszcze na tych nasionach, kurde. Pewnie na życie to ja pół pola jeszcze tymi nasionami zasieję. Fajnie by było, kurde, na następne siewy to fajnie będzie, bo już raczej nowym ciągnikiem będziemy robić.
To wiecie, to wtedy to już będzie fajnie, no bo już będę miał te, raczej tego G P S-a. A z G P S-em już na przykład siewy będą o wiele łatwiejsze, bo no co, może założę do sześćdziesiątki, ale raczej nie, bo gdzie do sześćdziesiątki? Kto widział w sześćdziesiątce G P S-a? Ale do tego Zetorka chyba założymy. Nie wiem, czy założymy, czy już nie będzie od razu. Może kupię takiego z od razu. Nie wiem, będziemy ogólnie szukać ciągnika. A kurde, no to ja jeszcze jeden przejazd. Chyba dam radę tutaj przejechać na tych nasionach. O. Dobra, ja lecę teraz po nowe nasiona. Może poczekam z tymi nasionami tu. Bo napełnimy sobie to do pełna. Bo wiadomo, nie mogę oczywiście stamtąd zabierać nasion. Pełnimy do pełna i lecimy tylko sobie odjąć tam. Nie odjąłem jeszcze za poprzednie nasiona. Za poprzedni zbiornik to muszę odjąć pięćset. Teraz jest ile? czterysta siedemdziesiąt, tak? Może jak to chwycę, to będzie łatwiej. Tej. Teraz? Tak, czterysta siedemdziesiąt, cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt jest. To nasiona czterysta siedemset pięćdziesiąt minus pięćset to będzie czterysta dwieście, cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt. To tyle musimy ustawić. O kurde! Cholercia. Wracamy na pole. Opuścimy i może tu będziemy jechać.
Dobra, dwa przejazdy tu starczą. Dobra. No i co? Ogólnie to no teraz żniwa, no to jeszcze ten New Holland da radę, chyba. No i zobaczymy, co następnego będzie. Może też jakiś New Holland, bo widziałem fajnego. To zobaczymy, może właśnie następny to też będzie New Holland, tylko inny. Łe. No dobra. No połowę pola damy radę. Raczej połowę. I jupa. No i w ogóle to... Kurde, może już na ten sezon jakiś silos, coś takiego. Będą pieniądze, to będzie i silos. Ja mam nadzieję, że będzie silos, bo trudno będzie w te żniwa już poradzić sobie bez silosa. Nie poradzę sobie bez silosa raczej. Znowu sypać tam na halę. Ja nie mam gdzie ciągników trzymać, to co dopiero gdzie ja mam, kurde, resztę robić. Dlatego właśnie jeszcze trochę i będzie trzeba przebudować gospodarstwo, ale jeszcze z dwa sezony poczekamy.
Kurde, krzywo jadę. To już teraz tylko taki prostokąt zostanie raczej. Dobra. Hmm. No zobaczymy, zobaczymy. Jak to wyjdzie. Ech. Kurde, nie wiem, co tu teraz gadać. Naprawdę, już nie wiem. No co, no... Jeździmy, no. No, no to, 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 to tu więcej gadać. No nie jeździmy.
Ale kurde, no niedługo by trzeba było dokupić tutaj tą łąkę, bo... Znaczy to ja tego nie będę na razie jako łąka wykorzystywał, tylko to i to raczej pójdzie już to bardziej w pole jakieś. Nie wiem. Zobaczymy. Ale na pewno bardzo, bardzo przydałoby się tutaj zrobić kurde jednak w tej sześćdziesiątce przedni napęd. Ale do tura przedni napęd w sześćdziesiątce na razie nie. Na razie na razie nie, no bo to tak nie pasuje wtedy. Nie no, bo są tam sześćdziesiątki z turem i tym, ale na razie to myślę, że damy radę tym, tak będziemy tym raczej dawać radę dłużej. Czy tu się pies zrespił? Nie, ja już mam zwidy. No ale w przyszłości to chyba tak za sezon do tego siewnika fajnie jakby dołączył, no wiecie, yy, jak to się nazywa? Yy, kultywator z hydropakiem. To by było fajne, jakby dołączył też tutaj. Wtedy by można było od razu już lecieć.
Chyba że w przyszłości to by się jakiegoś agromasza kupili. By się jakiegoś agromasza kupiło, nie kupili. Byśmy... No zobaczyłbym, czy to by działało, ale to już pod Zetora. To już pod Zetora, bo to, to będzie za sezon. To za sezon to do tego rolmasza to coś by się dokupiło. Pomyślałbym właśnie, kurde, też nad siewnikiem do kukurydzy. Ale siewnik do kukurydzy to chyba bym po prostu usługę zamawiał. To by było chyba lepsze na razie. Przy moim areale. Jak ja bym tam jedno pole kukurydzą siał. To wiecie, to niedużo. Mm-hmm. O kurde! Tej, dopiero teraz spojrzałem na paliwo. Ja pierdzielę, mi się za chwilę paliwo skończy. Ja dojechał. Ale nie no, ja to chyba obsieję na tym baku. Na jednym baku to chyba obsieję. A raczej damy radę. No to kurde, jak będę tam wszystko serwisował na następny odcinek, to trzeba będzie tutaj jakieś karnistry kupić i tam naładować, znaczy nie kupić, tylko no, pojechać na stację, napełnić karnistry i będzie okej. Dobra. Ja już się dzisiaj z wami żegnam. Na razie. Cześć.